W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Grow a Garden i w tym odcinku pokażę wam, jak zdobywać Moonlit Coiny i ogólnie e, wszystko, co zostało dodane w nowym update'cie, bo zostało dodane w miarę dużo rzeczy. Opowiem wam, co zostało dodane i ogólnie pokażę, e, jak wszystko działa. No i mam jeszcze dla was fajną informację, że u nas na Discordzie, e, jeżeli nie chce wam się czekać w grze na jakieś e, seedsy i ogólnie na wszystkie nasionka, które są w tym sklepie, tylko chcecie mieć powiadomienie na przykład na Discordzie, że przychodzi wam na telefon powiadomienie, e, jeżeli jest na przykład, nie wiem, pumpkin, albo jeżeli jest dragon fruit, albo jeżeli są jakieś inne limitowane nasionka, to możecie wejść na Discorda, bo tam macie rolę i tam macie specjalny kanał, gdzie macie napisane i update'owane na bieżąco wszystkie seedsy, które są w sklepach i wszystkie rzeczy, które są w Gear Shopie, i tak samo pogody macie też update'owane, więc nie musicie być w grze, żeby wiedzieć, jakie są seedsy dostępne. No i jeżeli chcecie dowiedzieć się wszystko o nowym update'cie, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subika, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. Więc tak, pierwszą rzeczą, która została dodana, e, to mamy upgrade'y do jajek. Mamy upgrade'y do jajek i upgrade'y do petów. E, Dzięki tym upgrade'om możemy mieć e, więcej po prostu zwierzaków u siebie na działce, albo więcej jajek, e, które się jednocześnie wykluwają. No i żeby wejść do tego, wchodzimy sobie tutaj, show me pet info. No jak widzicie, tutaj mamy plus do petów, czyli możemy mieć więcej e, petów na swojej działce i plus do jajek możemy mieć więcej jajek na swojej działce. No i żeby ogólnie e, dostać tutaj plus jeden, no to musicie mieć jajko, to musicie mieć peta, który ma dwadzieścia lat i wtedy sobie go tutaj przynosicie i oddajecie. Tak samo z jajkami, musicie mieć peta, który ma dwadzieścia lat i sobie tak upgrade'ujecie. Maksymalnie można mieć plus pięć, tutaj też maksymalnie można mieć plus pięć petów. Zostało też dodane kilka nowych zwierzaków z nowych jajek, ale to zaraz wam też pokażę. W seedsach mamy nowego e, seeda, e, Cacao Seed. No i w Gear Shopie mamy dwie, dwa nowe narzędzia. E, Pierwszym narzędziem to jest tutaj ten Recall e, Wrench, czy jak to się tam czyta. I to nas teleportuje po prostu do Gear Shopu. Kosztuje to, no nie mało, w sensie nie wiem, czy to jest opłacalne, tylko po to, żeby teleportować się do Gear Shopu, wydajemy sto pięćdziesiąt tysięcy i mamy pięć użyć tego. E, więc jak chcecie, mi się przydaje akurat, e, bo mi się nie chce po prostu tu chodzić. I mamy Favorite Tool. Jak działa Favorite Tool? Więc e, kupmy, a ja mam tutaj Favorite Toola. Idziemy sobie do naszego ogrodu, no i dajmy na przykład na, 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 dajmy tutaj na tego ananasa. Albo dajmy może na tego duriana. I jak widzicie, teraz ten durian jest tutaj polajkowany. I jeżeli będziemy sobie zbierać na przykład, bo mamy tutaj dużo durianów dookoła i przytrzymamy sobie E, to nie mamy opcji zebrania go. Nie mamy opcji zebrania go w ogóle. E, więc jak widzicie, no bardzo fajne, bo przez przypadek jak macie jakieś na przykład e, limitowane coś, jest shocked albo jest frozen i chcecie poczekać, żeby miało jeszcze kolejną mutację i nie chcecie go zbierać, to możecie sobie go polajkować i jak widzicie, nie będziecie mogli go zebrać. Więc wszystkie inne dookoła będziecie mogli, ale tego nie. Więc moim zdaniem bardzo na plus, bardzo fajne to jest. E, I właśnie tego potrzebowałem jeszcze, tylko by się przydała drabina i by było wszystko, czego potrzebuję. Tak, mamy pogodę nocną, jak widzicie, teraz mamy w sumie noc i przy pogodzie nocnej możemy dostać Moon, Moonlit, Moonlit czy Moonlight, nie wiem jakie to są, jak to się nazywa. Moonlit owocki. Jak widzicie, to jest nowa mutacja, która została dodana. No i dzięki tej mutacji możemy zdobywać punkty, ale jak je zdobyć? Ogólnie jak przychodzi wam noc, to musicie sobie poczekać. Musicie mieć dużo owocków posadzonych, żeby nie czekać też jakoś bardzo du- dużo, żeby była większa szansa, że dostaniecie tą mutację. Więc sadzicie sobie jak najwięcej owocków i po, po skończonej nocy szukacie sobie oto właśnie tej takiej mutacji, tej Moonlit mutacji. I jeżeli będziecie mieli tą Moonlit mutację, idziemy sobie do sklepu, który jest tutaj na, na środku. Żeby otworzyć sobie sklep, no to w sumie sklep, no możemy to nazwać sklepem. Klikamy sobie tutaj tą sówkę, która jest mała. I jak widzicie, mamy takie nowe G U I. Tu mamy Reward Track i jak widzicie, za dziesięć Moonlight coinów mamy jeża. I dalej mamy jakiegoś nowego seed packa z nowymi nasionkami. Mamy też jajko i mamy też tutaj takie narzędzie, które powoduje, że daje większą szansę na mutację Moonlit właśnie w nocy, jeżeli będzie, to to działa trochę jak Lightning Rod. No i jak zdobywać te punkty, które tutaj są? Więc bierzemy sobie takiego Frozen, no to jest akurat Frozen i Moonlit jednocześnie. Wchodzimy sobie tutaj do tej sowy i bierzemy Take this plant. Jak widzicie, za takiego planta dostałem pięć lunar coinów i mamy jeszcze kolejne pięć, żeby dostać pierwszą nagrodę, która tutaj jest. Trochę słabo to jest zrobione, bo ten update jest troszeczkę pay to win, bo jak widzicie za, za tutaj Robuxy możecie sobie kupić te e, jajka, a jajek łącznie możecie zdobyć chyba trzynaście, tak samo jak seedsów zdobyć tylko trzynaście, więc jeżeli macie Robuxy, to możecie mieć nieskończoną ilość tych e, seedsów i tych jajek, więc macie też większą szansę e, na wylosowanie jakiejś fajnej rzeczy. Z, z nowych nasionek to mamy kakao, Moon Blossom, Moon Glow, Starfruit, Moon Flower i Mint i Glow Shroom. Wszystkie te, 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 te owocki są, oprócz kakao, są do wylosowania w tym oto seed packu, który się dostaje o tym e, za robienie tych właśnie jakby questów. W sumie to nie są questy, po prostu przenosicie zmutowane owocki. Mamy też kody, e, więc pamiętajcie, że jak są nowe update'y, żeby być na początku tych update'ów, bo czasami twórca właśnie wysyła wiadomość z kodem. Ja sobie tutaj odebrałem darmowe jajko z robalem. Tutaj sobie wpisujecie kod i claimujecie daną nagrodę. Z nowych zwierząt, jak widzicie, mamy tutaj jeża, mamy kaczkę i mamy sowę. Jeszcze mamy chyba w tym jajku do wylosowania rakuna, czyli szopa po prostu. Żabę jeszcze tam mamy, no i kilka innych rzeczy. Ja jeszcze nie, nie zarobiłem niestety na żadnego takiego seed packa, więc na razie wam tego nie pokażę. Dzięki Dominik za tego Moonlita, w sensie fruta z Moonlitem, mutacją, bo mi się nie chciało w ogóle wylosować. Nie wiem, to jest bardzo mała szansa jest na te Moonlity, więc też musicie trochę posiedzieć. Najlepiej zostawić awka po prostu, tylko też pamiętajcie na prywatnym serwerze, żeby nikt wam nie ukradł. Dobra, z tej aktualizacji to tyle. Pamiętajcie o łapce w górze i subiku, wbijajcie na naszego Discorda, link macie w opisie. Tak jak mówiłem, tam macie powiadomienia o wszystkich rzeczach, które są takie, że nie musicie po prostu siedzieć w grze i czekać i cały czas sprawdzać, tylko macie powiadomienie od razu na Discordzie. Pamiętajcie o łapce w górze i subiku, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!